Witajcie kochani, to jest czytanie na przyszły tydzień. No dobra, rozsiądę się wygodnie. Cztery karty, cztery boginie. Wybierzcie sobie po jedną dla siebie, tak? Która Was najbardziej przyciąga. Dobra, więc tak. Pierwszy wybór to jest Hekate, bogini. Druga Uzume. Trzecia Yuki Onna. I czwarta Lilith. Zobaczcie, co Was przyciąga. Proszę bardzo. Która z tych kart? No i zaczynamy od Hekate. Dostałam takie piękne karty, słuchajcie, Kasi Miller o emocjach, więc wyciągnę Wam też, jaka emocja będzie Wam przewodziła jakby w tym tygodniu. Dla pierwszej opcji, która jest też jakby, wiecie, mówi o świecie pomiędzy, tak? Ale też takim spokoju, o tym, że to serce tutaj jest silnie jakby się świeci. Jest połączone z ziemią i się tutaj tak wygląda jak ziemia. Dla mnie to jest coś takiego, takie zrozumienie innych, taka dojrzałość, dużo światła i miłości wysyłane do innych, tak? Jaka emocja będzie przeważała dla Was w tym tygodniu? Ostatni tydzień roku, słuchajcie. Ulga. Piękna karta. I ta tutaj, ta karta zresztą też to jest takie uczucie, wiecie, to jest trochę jak ulga. To jest uczucie takiego właśnie spokoju, balansu, ulga. Piękne są te karty. Ulga. No dobra, no to tak. Czego możecie się spodziewać w tym tygodniu? Uch, już mi karta wyskoczyła od razu.
Wielkie odcięcie. Energia Marsa, złość, konflikt, złagodnieć, by kochać. No, <laughs> to jest idealnie, co tutaj czuć. Taka łagodność, ale wynikająca też z ulgi. Złagodnieć, by kochać, więc może coś wam się zadzieje w taki sposób. Złość i konflikt, złość w was wybuchnie po to, żeby złagodnieć, by pokochać, po prostu. No i jak tu powiedzieć, że to piękny ma to sens, tak? To jest dobry tydzień, to jest dużo takiego odnalezienia siebie też jakby, nie? A do tego macie czas na beginner mind. To jest coś takiego dla umysł początkującego, czyli jakby wejście na nowy etap, że właśnie odcięcie się od tej złości i wejście na złagodnienie, na tą miłość do innych, wiecie. Tu wy coś komuś po prostu <laughs> wybaczycie, zobaczycie, że nie ma to sensu, tak? Ja dzisiaj taką fajną też rzecz czytałam w jakiejś książce. Taka prosta rzecz, że wraz z rozwojem duchowym zmienia się w nas to, że przestajemy próbować zmieniać innych, a zmieniamy się na zmienianiu siebie. I tutaj też jest takie uczucie tego typu w tym czytaniu, w tym tygodniu dla Was. A do tego macie, nic się nie marnuje, tak? To nie jest tak, że jak wy <laughs> komuś powiecie, że to musi zrobić tak, a nie inaczej, że to jakby czas ucieknie i coś mu się tam nie wydarzy, bo zrobi tak, a nie inaczej. Pozwólmy innym rozwijać się w takim tempie i w taki sposób, w jaki oni czują, że jest dla nich najlepsze, tak? To jest super fajny tydzień. Tutaj ogólnie czuję taką po prostu ulgę też wynikającą z tego, wiecie, że już przestajemy się złościć, że przestajemy szukać tego konfliktu. Po prostu olewamy to. I bardziej miłość dla innych. No i ta piękna karta wam wyszła. Im więcej energii i intencji wnoszę do mojej wiary, jakby im więcej, wiecie, im bardziej mocno w coś wierzę, tak? Z intencją jakby też. Bardziej jestem bez lęku i wolny, tak? To jest też takie zaufanie, że wszechświat nam pomoże. Wszystko się ułoży tak jak trzeba, że nie musimy, że nie naszym obowiązkiem jest też zmienianie innych, tak? Bardzo fajne, bardzo fajne. Dla Was na ten tydzień. No dobra. Drudzy mają, drugi wybór to jest Uzuma, ale to jest oczywiście bogini humoru. Piękna karta. Zobaczymy, jaka emocja będzie Wam tutaj towarzyszyła przez ten tydzień. No humor jakby już podkreśla, tak? Ale zobaczymy jeszcze jedną, jestem ciekawa.
<gasps> Patrzcie, jak abstrakcyjne. Humor, a do tego złość. Humor, a do tego złość. No i co to oznacza, słuchajcie? I co to oznacza dla Was? Humor, a do tego złość. Poświęcenie. Wy czujecie, jakbyście musieli coś poświęcić. To jest podobne czytanie tego pierwszego, z tym, że tutaj się zaczyna od tej radości, jak ktoś wam tutaj, macie, to jest takie uczucie, zepsułeś mi wszystko, całe klocki moje porozwalane, jakiś ciężar też, tak? Ciężar, poświęcenie. No dobrze, co z tym zrobić? Z tym ciężarem, z tym poświęceniem, żebyście faktycznie mogli do tej radości dojść, tak? No takie trochę sprzeczne to. No właśnie, trzeba rzucić ten ciężar. Powtarza się. Rzuć ten ciężar. Nie traktuj czegoś jako poświęcenie się, tak? Podejdź do tego z radością, bo inaczej właśnie będzie w tobie ta złość, ale ten tygrys tutaj z tyłu, wiecie, ta złość też ma w sobie jakiś taki urok, tak? Jakby u was. I dlatego mówi, współpracuj z innymi, tak? Dobra, ale ja sobie chętnie poczytam, bo one mają fajne opisy, te karty tej Miller. Złość. Co ona mówi? Odczuwamy ją zwykle wtedy, kiedy coś nie idzie po naszej myśli. Po co nam złość? Złość mówi nam przede wszystkim o tym, że coś ze świata zewnętrznego nam zagraża, fizycznie lub psychicznie. Dobrze, zadania. Jeśli często odczuwasz złość, zastanów się nad kilkoma sprawami. Po pierwsze, czy jest to złość nawykowa pojawiająca się jako reakcja na wiele różnych sytuacji? Wtedy może przysłaniać Ci inne uczucia, do których nie masz lub nie chcesz mieć dostępu. Po drugie, może żyjesz ostatnio w permanentnym stresie spowodowanym trudną sytuacją finansową, osobistą lub zawodową. W takiej sytuacji złość mówi Ci, że Twoje granice są bez przerwy przekraczane, a poczucie bezpieczeństwa równe zeru. Może czas na poważne zmiany w wyżej wymienionych sferach życia. I po trzecie, czy Twoje wybuchy złości są zbyt intensywne i spalające? Jeśli tak, to potrzebujesz nauczyć się, jak obsługiwać tę emocję, rozumieć, co ona chce Ci powiedzieć, wtedy jej intensywność, a może i częstotliwość zmaleją. No właśnie, o to tu właśnie chodzi, że złość, kiedy się pojawia, trzeba ją obserwować, nie głuszyć, nie cudować, tylko patrzeć, w jakich sytuacjach się pojawia i dlaczego się pojawia. Może jak ją wyczyścicie, to będzie miejsce na to, na ten humor. Może jak spojrzycie na coś nie jak na poświęcenie i ciężar, może wtedy odejdzie ta złość. Tak samo ta współpraca z innymi. Może nie chcecie współpracować z innymi. A może trzeba. Może lepiej dla was, wiecie. Pomyślcie, co wam tutaj to klaruje to wszystko, co ja tutaj mówię. Do tego jest karta, bo to może być wiele opcji, tak? Ja nie chcę tutaj precyzować, bo was jest tyle. To jest czytanie ogólne. Sobie sami sprecyzujcie. Tak ktoś się ostatnio pytał o numery w kartach. 44, 50, I 2. Jeżeli to komuś coś pomaga. Ja osobiście do numerów nie przyjmuję takiej dużej uwagi. Może dlatego, że się nie znam na numerach, tak? Jeżeli jakiś numer przykuje moją uwagę, to wtedy sprawdzam. Tak to wygląda. Numery są bardzo radykalne, jakby tak by to ująć. Są bardzo takie konkretne i nieprzekraczalne, tak? A ja, <laughs> moje czytania takie nie są zupełnie, więc może dlatego się nie do końca dogadujemy z numerami. Okej, zobaczcie, jaka piękna karta. W każdym momencie wszechświat jest jakby spiskuje, żeby przynieść przyprowadzić do ciebie prawidłowy sposób myślenia i energię miłości, tak? Czyli ta złość po coś się tu pojawia. Pojawia się pewnie po to, żebyście właśnie, bo świat spiskuje, żebyście zaczęli myśleć prawidłowo i żeby energia miłości dostała się do waszego życia, żeby pojawiła się ta radość, tak? Więc to tutaj może być ten tydzień, może być taki specyficzny. <coughs> Trochę złości pewnie wynikającej z poczucia zagrożenia albo z czegoś tam, braku bezpieczeństwa, poczucia. Bo tu jest i ten ciężar, i właśnie poświęcenie jakieś, wam się wydaje, że się poświęcacie. Chociaż dla mnie to poświęcenie jest takie bardziej wam się wydaje, niż tak faktycznie jest, wiecie. Dobra. <coughs> Trzecia karta. Mam jakiś problem z oddychaniem dzisiaj, patrzcie, no. Trzecia karta. Yuki Onna. Stillness, czyli takie zawieszenie, zamrożenie. Takie stanie w spokoju, wiecie, takie zawieszenie, nie mogę powiedzieć, że w spokoju, bo to jest takie, jakby ktoś wam, wiecie, zamroził was na chwilę, jakbyście stanęli w takiej pauzie jak mim na przedstawieniu. I tutaj jakby skupienie do środka. Dobra. Jaka emocja rządzić będzie będzie przeważać w tym tygodniu dla was? I pamiętajcie, że to jest energia ogólna, więc jeżeli nie rezonuje z wami, nie brać tego. Zażenowanie. Zażenowanie. A jednocześnie pokazuje mi tu kartę. Bycie jednym jest moją prawdziwą naturą. Że nie macie się niczym żenować, wstydzić. To jest, no, zażenowanie jest dla mnie połączone z poczuciem wstydu, ale to może być oczywiście zupełnie niepołączone, tak? Słuchajcie, przeczytajmy, co tutaj ma książeczka do powiedzenia. Fajne te karty, piękne są. Zażenowanie. Silna emocja podobna do wstydu, ale odczuwana w momencie, kiedy dochodzi do, naszym zdaniem, niestosownego zachowania lub wypowiedzenia nieodpowiednich słów przez nas lub przez osobę, po której się tego nie spodziewaliśmy. Zażenowanie połączone jest z zakłopotaniem.
Poczuciem przykrości i chęcią zatarcia niemiłego wrażenia. Słuchajcie. No zobaczycie, co się stanie. Może w nowy rok coś tam poszalejecie, kto wie, co wam się wydarzy. Tu macie też dodatkowo, kochani, przemień, wiecie, swoją wiedzę w mądrość, czyli każde doświadczenie nas czegoś uczy. Może ta sytuacja, która wprowadziła was w zażenowanie, jest po to, żeby was czegoś nauczyć, tak? Żeby to jako doświadczenie wykreować w was nową jakby szufladkę z doświadczeniem, tak? Żeby coś w was stworzyć, jakąś mądrość w was odkryć, tak? Dobra. A do tego mówi, uważaj na swoje słowa, czyli ktoś jakby coś przegnie z jakimiś słowami, tak? Coś tu się będzie działo tego typu. Moi drodzy. No dobra, to zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy, jakie karty. No co czujecie, jak o tym wszystkim mówię? Macie kogoś na myśli, że może ktoś taki się pojawić? Zobaczcie też, jak ten tydzień minie, tak? Ale to wszystko jest tutaj po to najwyraźniej, żebyście wy się czegoś nauczyli. Żeby uważać na słowa wypowiadane do siebie lub do innych również, tak? A do tego macie temptation, czyli kuszenie, tak? Czy jesteś w zaprzeczeniu o jakimś swoim niezdrowym nawyku? Może to sprawia, że czujesz się winna, winny? Ta wróżka mówi, że masz moc, żeby nie poddawać się kuszeniom, wiecie. Cokolwiek się nie działo, tak? Że mamy moc nie poddawania się kuszeniu i pójścia w tą stronę, która jest dla nas najlepsza. Tak. A do tego mamy cię flourish, czyli wróżka kwiatu lotosu. Mówi ci, naucz się ze swoich doświadczeń i wkrocz w swoje wewnętrzne światło w jakimkolwiek niejasnej dla ciebie przestrzeni w twoim życiu. Albo w życiu kogoś innego. No tu jest ewidentnie coś takiego, że coś się wydarzy, co wam się wyda, jako no, może nie złe, ale wam się wyda to niestosowne, może tak, tak? Ale uważajcie na to, co mówicie do siebie lub do kogoś. Tu jest, to wszystko będzie jakby w takim zawieszeniu. I pamiętacie, że jesteście tym, kim jesteście, tak? To jest ewidentnie coś się wydarzy w tym tygodniu, co ma was czegoś nauczyć. Przestańcie się oceniać, czy czuć się zażenowani w tej sytuacji. Po prostu potraktujcie to doświadczenie jako coś, czego mieliście się nauczyć. Zwyczajnie. Wszystko na ten temat. Ciekawe.
No dobra, kochani. Ostatnia karta, ostatni wybór, Lilith. Independence, czyli niepodległość, czyli bycie takim niezależnym, tak? Bycie niezależnym. No i ona jest troszkę taka kamienna, troszkę taka dzika, troszkę taka myśląca o sobie, tak? Troszkę bogini śmierci mi się wydaje, nie jestem pewna tego, 3-0, ale dla mnie ona ma w sobie coś takiego, ja jestem silna, ale jestem trochę zimna. Ja myślę głównie o sobie, tak? A do tego mamy, że macie w tej chwili, wiecie, taki prąd miłości, który wspiera wasze marzenia, tak? Czyli nie ma się czego bać, bo to jest też takie jakby, trochę jakby jestem taka, będę taka zimna, żeby nie zostać zraniona, wiecie, to jest troszkę takie uczucie, tak? A do tego macie, w momencie, kiedy poddam się wszechmocy obecności miłości, poprzez modlitwę, kontemplację lub właśnie takie zamrożenie, uspokojenie się, tak? W każdym momencie mogę się poddać wszechmocnej obecności miłości poprzez modlitwę, kontemplację lub takie, wiecie, uspokojenie, zamrożenie, zatrzymanie się, tak? Bardzo fajne. Jaka emocja będzie Wam w tym tygodniu przewodzić jakby? Zobaczymy. Pamiętajcie, że to czytanie ogólne, że może z Wami wibrować, ale nie musi. Skrucha. I w tym wszystkim jest skrucha, słuchajcie. Że przyznajemy się, że coś zrobiliśmy nie tak. Skrucha. Okej. No to zobaczmy, co tutaj więcej kart mają do powiedzenia, jakby, bo to jest takie, wiecie, ale pamiętajcie, że strumień miłości wspiera nasze sny, tak? I że w każdym momencie można się poddać tej wszechmocnej obecności miłości. Skrucha to też jest, tutaj czuję taką osobę, która, wiecie, no skrucha jest połączona też z poczuciem winy, tak? Wybaczyć sobie. Oddać się temu promieniowi miłości. I tu macie wsparcie przyjaciół, wsparcie kobiet wokół was. Piękne to jest. Bardzo dużo ciepła, dużo miłości. Że może wyjdziecie troszkę z tej skorupki, wiecie. I do tego masz miłość. Energia Hadarian, współuzależnienie, granice. To też jest stawianie granic, tak? Ale że masz miłość, czyli znowu miłość, miłość, miłość. Miłość jest wśród was, ktoś inny chce wam ofiarować, zaopiekować się z wami, tak? Ofiarować wam miłość. To jest takie...
Że wy się czujecie tacy troszkę boleśnie mi przyszło, ale takie wiecie, że jest właśnie jakiś ból, jakiś smutek, jakaś chęć obrony. A tutaj miłość jest wszędzie, po prostu opieka, miłość, miłość, miłość. I do tego dobrobyt jeszcze wam wyszedł. Taki wiecie, że wszystko jest, układa się w najlepszy możliwy dla mnie sposób, tak? Czyli ten tydzień może wam będzie po to potrzebny, żebyście zobaczyli, że nie jesteście sami, że świat się wami opiekuje. To jest też wejście właśnie z ciemnego obszaru w jasny, czyli nowy początek, wejście w coś lepszego, dużo, tak? I dużo wsparcia bliskich przyjaciół. Piękne czytanie, dużo miłości i dobrobytu wejdzie. I w ogóle nowy etap. Więc to wszystko jest dobrze, kochani. Poczujecie się bezpiecznie. Poczujecie miłość wokół. Fajne. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. I właściwie też mogę wam życzyć nowego roku, nie? Bo to... No... Także najlepszego niech się dzieje, kochani.